Cześć, tu Gurthang i wracamy do Painkillera Fear Factor. Dziś zmierzymy się z Laboratorium X-16, czyli poziomem ukrytym w Laboratorium X-18. Najpierw musimy dojść do wejścia na ten poziom. To wejście się otwiera nam dopiero, gdy ukończymy cały poziom X-18. I to wejście jest na samym początku praktycznie. Musimy się cofnąć klatkami schodowymi na samą górę. O, i zamiast pójść tutaj, gdzieśmy zaczynali poziom, to skoczyć na górę, podejść tu, gdzie jest normalnie sekret. Ciekawostka, ten sekret to jest mój błąd. Powinienem go wziąć na początku poziomu, ale nie wiedziałem, że on tu jest. Teraz zobaczycie po prostu. Kończymy poziom tutaj. Tak, kartę nam zalicza. I rozpoczyna się od razu X-16. Dobrze. Zaczynamy. Tu mamy zablokowane przejście. Weźmy sobie ten, musimy sobie otworzyć te drzwi. Jakieś ryki, jakiegoś monstrum. Że pewnie tu gdzieś jest mechanizm beczki. Jest i wajcha. Ciekawe, czy z niego... O, wypada z niego. O, złota nigdy za wiele. Dobra, chyba nic z niego więcej nie będzie. Idziemy. Dobra, jest autosave, czyli będzie walka. Dobra, cofam się natychmiast. Tam jest dwóch gości z MG42 i oni są tak niebezpieczni. Oni nigdy nie chybiają. Jest jeszcze jeden.
Dobra. Wszystko jest ok. Musimy sobie otworzyć znowu drogę na panelu. Amunicja zawsze na plus. Apeczki. To nam się sejwuje. Mam małą pułapkę. Nie mam amunicji do tej broni, do kołkownicy. Aha, i musiał oczywiście patafian spaść. Mi są dusze potrzebne. Jeszcze niżej zejdziemy. O, zbroja. Dobra. Może też powydobywam trochę złota z niego. No, leci na Jezusa. Dobra. Tutaj muszę wykonać ręczny save. Zaraz zobaczycie dlaczego. I natychmiast na górę musimy uciekać, bo tu będzie taka armada i taki ostrzał mocny, że kilka sekund ja jestem martwy. Są i Rocketmany z Overdose'a. Kurde. Koniec amunicji. Nie wiem, kto mnie trafia jakimś elektrycznym czymś, ale... Koniec ammo. Dobra. Szczury z Necrovision są najtrudniejsze do ubicia. Widzicie, jak one ganiają, one jeszcze eksplodują pośmiertnie. Dała mi się jakaś broń. Jest. Shurikenami ich ubijemy. Musimy do nich zejść, niestety. Dobra. Zbierzmy amunicję najpierw, to najważniejsze.
Żadnej wybuchowej broni nie możemy użyć. Dobra, no to ja chyba na razie nie użyłem żadnej. Miejmy nadzieję. Otwórzmy przejście. Dobra. Tu jest chyba sekret. Jego się da jakoś otworzyć, tylko trzeba odpowiedni panel znaleźć. Jest. Tam czeka na nas nieprzyjemna niespodzianka. Kolejny znajomy z Overdose'a. Dobra, idziemy dalej. Tu znów, albo zresztą. Czemu nie? Chyba to przeżyje ten atak ich. Co to anomalia jakaś? A nie, to... What the filtr się nałożył na obraz. Coś jak ten efekt z tego, ze Stalkera, monolitu. Mamy i szczury kolejne. Koniec. I natychmiast się cofamy, bo tu nam się pojawi jeszcze jeden pan. Dobra, idziemy dalej. Spodziewam się pułapki. What? Koniec? Tak szybko? Dobra, kartę mamy. Nowa karta. Odmrożenie. Tworzy lodową sferę, która zamraża przeciwników. Ciekawe. No i znowu nas rzuciło do kompleksu Atrium. A tak naprawdę będziemy musieli się zmierzyć z strefą 51. Z tego odcinka to było na tyle. Dzięki za obejrzenie do końca. Jeżeli Wam się spodobało, zostawcie lajka, może suba. Do usłyszenia. No i cześć.